Cześć i czołem, z tej strony wasze ulubione zwierzę mangowe. Może niekoniecznie najskromniejsze, ale zdecydowanie najlepsze. Uwaga, przygotujcie się, bo będzie bardzo długi wstęp. Isekaje, czyli chyba największy wysryw w serii fantasy na japońskim rynku mangowym. Jeżeli ktoś z was nie orientuje się, czym są isekaje, spieszę z wytłumaczeniem. Zajmijmy się samą etymologią słowa isekai. Tak, wiem, trudne słowo, ale na polskim będziecie mogli się teraz pochwalić, że wiecie, czym jest etymologia. Mamy słowo składające się z dwóch członów. Japońskie słowo sekai, które oznacza świat, a zaraz przed sekajem mamy i, czyli prefiks, który oznacza dosłownie inny. Inny, dziwny, inny, różniący się, czyli świat, który się różni od naszego. Isekai to jest jeden z podgatunków fantasy, e, dlatego świat, do którego bohaterowie się przenoszą, zazwyczaj jest wzorowany na czymś około średniowiecznym. Stare chaty, zamki, królowie, księżniczki. Często też magowie, bo tak jak mówię, jest to fantazja. Czym byłoby fantasy bez magii? Magii, bohaterów, elfów zazwyczaj też, człowieko-ludzi, jakichś furasów, nie wiem, no Raphtalia i ci inni, nie? Jednym z najważniejszych aspektów isekajów jest to, że bohater przenosi się z naszego, znanego nam świata do świata e, właśnie tego magicznego, dziwnego. Po tym przeniesieniu musi się jakoś dostosować do realiów. Zazwyczaj pamięta swoje poprzednie życie. Mamy bohatera, który się staje japońską loli wersją pewnego znanego akwarelisty niemieckiego, austriackiego. Mamy też na przykład miecze, pająki, świnie, psy koleżanki, kościotrupy, slajmy. No dzieci to okej. Narodził się na nowo. Mówiłam pająki? To akurat nie jest aż takie dziwne. Najdziwniejszy twór to jest automat z napojami. Tak, bo mamy isekai, w którym główna postać odradza się jako automat z napojami. Jak widzicie, jest przesyt i Japończycy sami nie wiedzą już, w co ręce włożyć. Dlatego powstają coraz to głupsze pomysły, coraz dziwniejsze te isekaje są. I dlatego zazwyczaj, jeżeli ja widzę w anime człon isekai albo Reincarnated As, albo wszelkie odrodzony jako, ja to omijam szerokim łukiem, bo wiem, że to będzie seria naraz, będzie to seria nudna, powtarzalna, głupia, bez super mega rozbudowanych bohaterów. Ale sp- spokojnie, fani wszelkich Tensei Shitara Slime Datta Ken, albo ReZero Kara Hajimaru Isekai Seikatsu, albo tych wszystkich innych, spokojnie, zanim się zesracie w komentarzach, tak, tak, isekaje też są czasem dobre. Sama pałam sympatią do tarczownika na przykład. Jakby ktoś nie wierzył, Wiem też, że moja gwiazda jest tak jakby, no nie, nie isekajem, tylko reinkarnacją, ale ktoś mógłby powiedzieć, że się odradza, więc to jest isekai. Tak, gwiazda też jest świetna. No i jestem też osobą, która bardzo gorąco poleca Overlorda jako jeden z tych lepszych właśnie y, tworów fantastycznych. No ale też znajdą się w nich y, znajome motywy, czyli mamy bohatera, który sobie za długo grał w grę V R. Czasem bohaterów też trafia ciężarówka Kun albo traktor sama. Nie wiem, no rodzaje śmierci są różne. Czasem po prostu sobie gościu czyta książkę, wertuje i nagle pojawia się w świecie fantasy. Tu albo Japończyków ponosi mega fantazja, albo e, wręcz przeciwnie. Mają w dupie sposób, w jaki postać się przeniesie do tej alternatywnej rzeczywistości. No... Po co się wysilać, po co tworzyć ciekawą historię, która ma ręce i nogi? Nie, można po prostu czytasz książkę, pojawiasz się w innym świecie. Także uważajcie, jak jesteście w jakiejś bibliotece publicznej, nie czytajcie książek fantasy, bo nie wiadomo, co się stanie. A jednak wszyscy wolimy świat, gdzie mamy telefony, komputery, toalety w domu i prąd w ogóle. Nie odnalazłabym się w świecie isekajowym zdecydowanie, dlatego mam nadzieję, że po śmierci mnie nie wypierdzieli do jakiegoś tate no yuusha no Nari Agari czy coś. A po co nam taki przydługi wstęp? No, jak widzicie, na rynku, który jest niesamowicie przesycony tymi treściami alternatywnych rzeczywistości po śmierci, bardzo ciężko jest znaleźć coś, co rzeczywiście jest w stanie przykuć naszą uwagę, będzie odświeżające, będzie ciekawe, nie będzie typowym odgrzewanym kotletem od normalnego świata do bycia bohaterem w innym świecie. Kolejnym etapem naszego przydługiego wstępu jest wydawnictwo Akuma. Tak, ten wstęp był tylko po to, żeby was zapoznać z ich ofertą, bowiem jest to świeże wydawnictwo i być może niektórzy z was nawet nie macie pojęcia, że istnieje, nie? Też nie obwiniam was do końca, bo mają bardzo specyficzny wybór tytułów i przez bardzo długi czas nie było tam nic dla mnie. A że ja lubię wspierać młode wydawnictwa, bo czym więcej, tym lepiej, wreszcie udało mi się znaleźć coś, co by mnie chociaż w minimalnym stopniu zainteresowało. Nasi koledzy z Diabełka, wiecie, nazwa Diabełek Akuma, Akuma to jest diabeł, ma swoje podstawy, jest to wydawnictwo z różkami posiadające w swojej ofercie bardzo duży wybór mang dla dorosłych. Wiecie, takich osiemnaście plus i to naprawdę osiemnaście plus, a nie jakieś ecchi, byle gówno. Tam się dzieją rzeczy. Niezrozumiałym jest dla mnie trzymanie takich treści na półce, bo no nie jestem targetem, bądźmy szczerzy. A jeżeli bym miała być, to wolałabym to sobie przeżyć w internecie raz, po co to trzymać na półce? Ludzie są różni, ludzie mają różne upodobania. Sama nie spodziewałabym się, że ta seria mnie wciągnie aż tak bardzo. A o jakiej serii mowa? J K Haru, czyli życie prostytutki w innym świecie. Już sam tytuł nam bardzo wiele mówi. Jak to isekai. Przedstawiona zostaje nam tu historia Haru.
Która pewnego dnia, będąc na zakupach, czy co to tam było, ze swoimi ziomkami, no trafia pod ciężarówkę. I to nie sama, bo jej kolega, Koyama on się chyba nazywał, nieważne, Szkarłatny Deszcz, czy jak on tam się nazwał w tym nowym świecie, on próbuje ją ratować, więc ciężarówka Kun pizga ich obu. Stają przed obliczem Boga, który postanowił wysłać ich do alternatywnej rzeczywistości, cofniętej z tysiąc lat wstecz. Jest tam magia, są jakieś specjalne umiejętności. Znowu tutaj autor się posługuje nomenklaturą gamerską, mogę tak powiedzieć? Używane jest tu sformułowanie levele, czyli każdy ma poziomy, każda postać ma jakieś ukryte talenty, tak jak w grze R P G. Bardzo często isekaje cierpią z R P G-ów. Haru niestety nie ma bardzo dużo szczęścia, bo kobiety w tym świecie są zdominowane przez mężczyzn, nie mają prawa wychodzić bez ich zgody albo same do restauracji, czy łazić po mieście za bardzo nie mogą. Nie mogą też robić kariery bohatera, chyba że są wyznawczyniami jakiegoś tam boga i są kapłankami. Koyama wypieprza sobie na przygodę, Haru zostaje na miejscu i zastanawia się, jak zarobić pieniądze w tym świecie, żeby nie zdechnąć z głodu, żeby do kolejnego, jeszcze gorszego świata jej nie wywiało, nie? Jest jeden sposób, który ona zna ze swojego życia. Tak, zostanie prostytutką. Zatrudnia się więc w domu publicznym i tutaj zaczyna się jej kariera i dążenie na szczyt rankingu dziewczyn do towarzystwa. Zacznijmy może od czegoś, co tygryski lubią najbardziej, czyli jak wyglądają tu sceny wiadomo jakie. Jeżeli chcieliście kupić tę mangę tylko po to, żeby sobie pooglądać w wiadomym celu, odradzam. W scenach sami wiecie jakich nie ma za dużo szczegółów. Jeżeli coś jest, to zazwyczaj znajduje się wielki czarny kwadrat. I o dziwo nie są one też głównym motywem tej mangi. Prawdopodobnie właśnie dlatego mnie urzekła, bo ważniejszym elementem są tutaj przemyślenia Haru. To, w jaki sposób ona sobie radzi z tymi klientami, jakich sztuczek na nich używa, co ona sobie myśli w trakcie, wiadomo, jakich scen. Więcej to jest właśnie takich przemyśleń i wchodzenie w umysł bohatera, niż po prostu, wiecie, scena dla samej sceny. Bardzo często jest też tutaj podkreślana bezsilność samej Haru i to, jak bardzo mizoginistyczny stał się dla niej świat, jak bardzo ludzie mają zaściankowe myślenie i jak bardzo, wiecie, kobieta tylko do garów albo do łóżka. Uwaga, Julki z Twittera, proszę się nie denerwować, że przedstawiona manga jest po prostu takim safe space'em, taką bezpieczną przystanią dla autora, który sobie wymyślił, że mm, zrobi świat, gdzie mężczyźni mogą wszystko, rim cim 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 i w ogóle, a kobiety muszą słuchać. I będzie to wykorzystywać na każdym kroku, żeby sobie faceciki mogli pomarzyć. Spokojnie, to jest wszystko przedstawione w negatywny sposób, ta Haru się na to wnerwia i ona postanawia troszkę zmienić ten świat, wziąć go za dupę i polepszyć po prostu, nie? No bo to trochę irytujące, że kolega, z którym w sumie to nie rozmawiała za bardzo. Jezu, jak ten pies wyje, nie wiem, czy to słyszycie. Że kolega, z którym sobie za bardzo nie rozmawiała, nagle ją wykorzystuje, no bo ona pracuje gdzie pracuje, więc on może. W ogóle to jest obleśne. Jezu, nie wyobrażam sobie czegoś takiego. Ale klient jest klient, nie? Jeszcze ona się cieszy, bo na nim najwięcej kasy urabia. <laughs> Nie mamy tutaj też tylko i wyłącznie takich scen. No coś, Kaciu. Autor pokazuje nam, w jaki sposób Haru spędza swój wolny czas, jak rozmawia ze swoimi przyjaciółkami z domu publicznego, jak sobie odważnie łazi po tym nowym świecie. Więc gdzieś zasady rządzące owym światem. Pokazany tu jest też jej rozwój charakteru i rozwój postaci, więc fajnie, jestem ciekawa, jak się historia rozwinie. Mamy tutaj bodajże sześć albo siedem tomów ma cała seria. Kreska w ogóle jest całkiem ładna i postacie są całkiem starannie narysowane. Tak jak już mówiłam, sceny wiadomo jakie nie są zbyt szczegółowe. Jeżeli postać ma być brzydka, to jest brzydka, jeżeli ma być ładna, to jest ładna, jeżeli ma być męska, to jest po prostu męska. Walory są podkreślane, wiadomo jak to w tego typu seriach. Przy okazji widać też, że seria jest na podstawie light novelki o podobnym tytule albo takim samym tytule. Ilość tekstu jest porażająca. Bardzo dużo jest opisów świata przedstawionego, niesamowicie wiele jest przemyśleń tej całej Haru, a co nie jest opisane, to jest dopowiedziane rysunkami, więc fajnie. Teraz kilka słów o wydaniu, bo jeżeli mamy nowe wydawnictwo, to nikt nigdy nie wie, czy wydają w sposób poprawny. Jeżeli chodzi o format, to jest podobny do powiększonego formatu Waneko, więc fajnie, nie za duży, nie za mały. Jeżeli chodzi o cenę, no to trochę wysoka, ale po pierwsze wszystko idzie w dół, po drugie to jest świeże wydawnictwo, więc prawdopodobnie ich nakład jest o wiele mniejszy niż takiego wydawnictwa. Co do wydania samego w sobie nie ma... No masz. Idź, bierz ją! Nie puszczaj go! Onomatopeje wyczyszczone, zastąpione, więc fajnie, ja jestem zadowolona. Tu do tłumaczenia nie mam y, zastrzeżeń. Czcionka trochę za mała. On? Czcionka? Czcionka. Czcionka trochę za mała, mogłaby być większa, biorąc pod uwagę ilość tekstu. Ale bardzo dobrze, że to jest ponownie, bardzo dobrze, że to jest podobne do powiększonego formatu Waneko, no bo czytało się to w miarę okej dzięki temu, a nie tak jak na przykład ten J P F ma ten swój mini, mini format i to już w ogóle ciężko, jak jest bardzo dużo tekstu. Proforma, jeżeli kogoś ciekawi, proforma Ewa Wachol tłumaczyła. Będę kupować na bieżąco, bo w moich oczach jest to perełka, której się nie spodziewałam. Być może przesadzam, bo dla niektórych to jest po prostu soft. Dla mnie nie, dla mnie to jest perełeczka. Dodałabym też, że to jest całkiem realnie przedstawiony isekai, no bo ile z nas No, może niekoniecznie od razu w prostytucję iść, ale ile z nas by zostało bohaterami, przenosząc się do innego świata? Jeżeli ktokolwiek z nas w ogóle byłby w stanie używać magii, nie? Raczej normiki by trafiły na sam koniec łańcucha pokarmowego. No tak jak mówię, nie, może niekoniecznie prostytucja, ale na pewno nie byłoby nam kolorowo. Akuma, proszę wydaj już kolejny tom, bo ja się nie mogę doczekać. Może nawet kupię preorder, żebyście dostali sto procent swoich y, pieniędzy z powrotem. Bardzo mi się podoba. Cudna manga. <laughs> Dobra jest, za dobra jest. Zgaduję, że licencja nie była niesamowicie trudna do zdobycia. W końcu małe wydawnictwo, a taka dobra seria! Polecam, polecam, tylko nie polecam osobom, które nie mają osiemnastki. Znaczy wiecie, no, nikt wam nie zabroni kupić. Ja nie namawiam, ale wiecie, na gildii nie sprawdzają. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy wy przeczytaliście tę serię. Czy wam się podobała, czy nie. Co o niej sądzicie, czy też myślicie, że jest dobra, czy może raczej dla was jest to kolejny soft, którego nie warto dotykać. Piszcie, jeżeli podobał wam się odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie. No i widzimy się w kolejnym. Bye!